Minęło ponad pół roku, odkąd uwolniliśmy nową Westroję od Westalian i Weksosów. Wróciliśmy wszyscy na ziemię i odpoczywaliśmy razem z naszymi Bakuganami. Było naprawdę świetnie. Z każdym dniem wydarzenia w Nowej Vestroi wydawały się coraz bardziej nierealne. Do czasu, aż pewnego dnia zawitała u nas znajoma postać.
Wygląda jak...
Mira!
Cześć, Ziemianie. Co słychać?
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, moc w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja.
Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Królu Zenoheldzie, mam dla ciebie najnowszy raport. Zakończono pracę nad systemem zniszczenia Bakuganów. Nasze testy wykazały, że jest w pełni sprawny i gotowy do uruchomienia. Po aktywacji zniszczy wszystkie Bakugany w promieniu 6000 kilometrów. Teraz wystarczy tylko zebrać energię Pyrusa, Subterry, Chaosu, Darkusa, Aquosa i Ventusa. Bez energii sześciu potężnych domen nie aktywujemy systemu.
Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Kontynuuj swoją pracę.
Jak sobie życzysz, panie.
Chociaż udało im się wygnać nas z Westalii, to dzięki systemowi zniszczenia zemszczę się. Bakugany pożałują, że ze mną zadarły.
Bakugan Młodzi Wojownicy! 6 stopni zniszczenia!
Bruno, Julie, dobrze was widzieć.
Mira, ciebie też. Masz fantastyczną fryzurę.
Podoba ci się? A myślisz, że Dan też ją zauważył?
Pewnie, że tak.
Co tam szepczecie? A, właśnie. Mira, a co u Barona i Ace'a? Wiesz, co porabiają?
O, wszystko dobrze, wracają do normalnego życia.
Pewnie mają mnóstwo wolnego czasu, odkąd Bakugany są wolne.
Baron pomaga w domu i opiekuje się rodzeństwem. A Ace'a nie widziałam od bardzo dawna.
Elfin, jak miło cię widzieć.
Wilda, ale się stęskniłam!
Cześć, Wilda, to ja, Preyas. Fajnie, że wpadłeś. Dzięki za opiekę nad moją małą Elfin.
Chwileczkę, jaką twoją małą Elfin? Od kiedy to masz prawo własności do mnie? Poza tym, kto ciebie uczył kultury osobistej? To co słychać, Wilda?
Co? Słucham? Jeśli komuś brakuje kultury, to na pewno nie mnie!
Słucham? Sugerujesz, że jestem niewychowana?
Proszę was.
To ona zaczęła!
Witaj, Wilda, jestem Tigrera. Dziękuję ci za to, że uratowałeś mnie z rąk Weksosów. Mam wobec ciebie dług wdzięczności.
Jestem Gorem, wiele o tobie słyszeliśmy. To zaszczyt móc cię spotkać.
Nie, to ja jestem zaszczycony. Cieszę się, że tu jestem.
Mira, mam prośbę. Opowiedz, co przez ten czas wydarzyło się w Westalii i Nowej Vestroi.
Właśnie, od dawna mnie ciekawi, co się stało z księciem Hydronem i jego bandą Weksosów.
Sporo się działo. Gdy tylko wróciliśmy do Westalii, zostaliśmy zaproszeni do telewizji, żeby opowiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło. W tym czasie zaczęły już krążyć plotki o wydarzeniach w Nowej Vestroi. Wystąpiliśmy na żywo, żeby powiedzieć Westalianom prawdę. Westalianie, przybywamy z Nowej Vestroi, żeby otworzyć wam oczy! Król Zenoheld wmówił wam, że wyprawa do Nowej Vestroi miała pokojowy charakter. A w rzeczywistości jej celem było podbicie tego świata. Do Vestroi wysłano armię Weksosów, których zadaniem było zniewolenie Bakuganów, mieszkańców tego świata. Odebranie im ich mocy i zmuszanie do okrutnych walk. Bitwy Bakuganów miały odwrócić uwagę od prawdziwych zamiarów Zenohelda. Najgorsze, że uwierzyliśmy mu, że Bakugany to zabawki bez uczuć i rozumu. Tymczasem to nie są roboty, to żywe, inteligentne istoty jak my.
Mira mówi prawdę.
Bakugany i Westalianie są do siebie podobni.
Czy one przemówiły?
Chyba tak, ale jak to możliwe?
Oczywiście rodzina królewska wszystkiemu zaprzeczyła. Wydali oświadczenie, że głosy były podstawione, a nasze oskarżenia bezpodstawne. Na szczęście Westalianie uwierzyli nam, a nie Zenoheldowi i zjednoczyli się przeciwko tyranom.
No pięknie. Ale co się stało z Zenoheldem i jego synem?
Pewnej nocy zniknęli i słuch po nich zaginął.
Czy ktoś ich porwał?
Nie, uciekli, zanim zdążyliśmy ich schwytać i osądzić za ich zbrodnie. Król Zenoheld, książę Hydron i wszyscy Weksosi uciekli, zanim ktokolwiek zdążył się zorientować, co się dzieje.
Nie mogę uwierzyć, że król Zenoheld to taki tchórz.
Marucho, to nie tak. On wcale nie uciekł ze strachu przed karą za swoje postępowanie. Zaraz po jego zniknięciu odkryliśmy, że pracował nad nowym planem, który pozwoliłby mu objąć władzę nad wszystkimi światami.
Nie możemy mu na to pozwolić! Zróbmy coś!
Ale jak niby mam go powstrzymać, skoro nawet nie wiemy, gdzie on jest? Wszechświat jest wielki.
Wiecie, istnieje możliwość, że to były tylko plotki. W końcu objęcie władzy nad wszystkimi światami to bardzo trudne zadanie, nawet dla Zenohelda.
Szanowni pasażerowie, jesteśmy prawie na miejscu. Wkrótce będziemy lądować.
Z góry ziemia wygląda tak pięknie. I cały budynek należy do Marucho i jego rodziny?
Robi wrażenie, prawda? Ale zaczekaj, aż znajdziesz się w środku. Pomyślałem, że trzeba uczcić twoją wizytę, więc zorganizowałem mały poczęstunek w sali balowej. Mam nadzieję, że ci posmakuje. Nasz kucharz bardzo się starał.
Dzięki, Marucho.
Dan, to dobry pomysł, chociaż najpierw powinna zwiedzić mój dom, a to zajmie chwilę.
<laughs> Bardzo mi się to podoba, to super miejsce. O! <laughs> O! Czy wy też to widzieliście? Zaczekajcie!
Uszczypnij mnie, bo chyba śnie.
To nie jest sen, tu każdy tak reaguje.
Dziwisz się? O! Czy to jest sala balowa? Niesamowite, jest po prostu przepiękna!
Mira, jesteś zabawna. Jaka sala balowa miałaby sedes na samym środku? To tylko toaleta. Sala balowa jest nieco dalej. Super, ale będzie wyżerka! Julie, nie tak szybko! Gdzie twoje maniery? To impreza Miry. No tak, przepraszam. Za przyjaźń! Witaj na ziemi!
Dziękuję wam. O, zapomniałabym, Julie, Runo, mam coś dla was. Proszę.
O, naprawdę są dla nas? Gantlety, super! Tak długo o nim marzyłam. Dziękuję!
Na podstawie informacji zebranych przez naszych techników uważamy, że istnieje 6 częstotliwości, dzięki którym możemy wyemitować wiadomość.
Lepiej, żeby to zadziałało.
Uwaga, rozpocząć transmisję!
Transmisja rozpoczęta.
Odbieracie tę samą wiadomość, co ja? Wygląda na to, że król Zenoheld wyzywa nas do walki.
Ja też to słyszę. Żąda, żebyśmy oddali mu energię naszych domen.
Mówi też, że jeżeli odmówimy, zniszczy wszystkie Bakugany.
To tylko puste pogróżki. Nie przejmujcie się.
Klejf, a co jeśli jego groźby są prawdziwe?
Możliwe, że blefuje, żeby nas wciągnąć w jakąś pułapkę. Ale i tak nie wolno nam zignorować pogróżek wobec Bakuganów.
Całe szczęście, że przyjęliście moje zaproszenie. Już się martwiłem, że stchórzycie i będę musiał was szukać.
<laughs> Musimy cię rozczarować, głupcze.
Nie przyjęliśmy twojego zaproszenia.
Odpowiadamy tylko na pogróżki wobec Bakuganów.
Po aktywacji system zniszczy wszystkie Bakugany w promieniu 6000 kilometrów. Teraz wystarczy tylko zebrać energię Pyrusa, Subterry, Chaosu, Darkusa, Aquosa i Ventusa. Ich potężne energie aktywują nasz system.
Wiemy wszystko o tym twoim systemie.
Stworzyłeś go, żeby unicestwić Bakugany.
I naprawdę uważasz, że kiedykolwiek oddamy ci nasze energię, żebyś mógł go uruchomić?
Spodziewałem się tego po was. Wiedziałem, że nie oddacie swoich energii bez walki. Ja nigdy nie stroniłem od bitew, bez względu na siłę mojego przeciwnika. Macie pecha, bo ja nigdy nie przegrałem żadnej walki. Więc proponuję po raz ostatni, oddajcie energię swoich domen po dobroci, albo stańcie do walki przeciwko mnie.
Naprawdę wierzysz, że masz szansę samemu pokonać nas wszystkich?
Ależ oczywiście!
Gauntlet, aktywacja.
Gauntlet, wystrzał mocy! Myślicie, że jako starożytni macie nade mną przewagę, ale to błąd, bo nic nie może się równać z potęgą westaliańskiej technologii. Karta otwarcia! Ja! Uwalniam Farbrosa! Bakugan, bitwa!
Sekwencja startowa wykonana. Farbros uruchomiony.
System wskazuje, że wszystko działa poprawnie.
Dzięki informacjom pobranym od każdego Bakugana z Nowej Vestroi stworzyliśmy właśnie jego, naszą niszczycielską broń, mechanicznego Farbrosa. Już niedługo sam dźwięk jego imienia będzie budził przerażenie.
Przypominam wam, że jeśli przegramy, nie tylko stracimy energię naszych domen, ale co gorsza, sprowadzimy zagładę na Bakugany.
Więc porażka nie wchodzi w grę, prawda?
Królu Zenoheldzie, program kontroli bitwy Farbrosa nie jest skalibrowany, więc nasz czas reakcji wyniesie 90% jego możliwości.
To nieistotne. Ta bitwa będzie prawdziwym sprawdzianem jego umiejętności. Starożytni wojownicy już po was! Supermoc! Aktywacja! Dwurożny pulsar!
Atomowe ostrze! To nic nie dało! Co się dzieje?
Teraz moja kolej. Cyklon Aquosa!
Nie tak szybko! Podwójna supermoc aktywacja!
Karta supermocy start.
Spartanin ognia plus superkomórka!
Pomocy!
Bariera Walkirii!
Dzięki, Lars. W samą porę.
Młot mgławicy!
Co jest? Zapłacicie mi za to!
Naprawdę myślałeś, że twoja mechaniczna zabawka może się mierzyć z żywymi, inteligentnymi istotami? Twoja arogancja cię zaślepiła!
Zobaczymy. Karta otwarcia, start! Ciśnienie ziemi!
Światło tego ruchu jest oślepiające!
Nie mogę się ruszyć!
Wiem, jak z tego wybrnąć. Aquos!
Za późno! Supermoc aktywacja! Wieniec szponu!
Uwaga!
Ha, to nie było trudne. Teraz energie Ventusa i Aquosa należą do mnie!
Nie tak szybko!
A?
Maksymalny Pyrus!
Strzała strzelca!
Co się dzieje? Moja karta otwarcia miała was unieruchomić. Dlaczego nie działa?
Ha! Frosz był szybszy od ciebie!
<laughs> Wiem, jak z tego wybrnąć. Aquos!
Za późno! Supermoc, aktywacja! Wieniec szponu!
Byłem tylko odrobinę szybszy, ale to wystarczyło, by anulować twoją kartę otwarcia.
No, udało się wam mnie zaskoczyć. Moje gratulacje! Może faktycznie nie doceniłem waszej siły, ale nie liczcie, że dam wam wygrać! Profesorze, myślę, że możemy zakończyć fazę testową.
Tak jest!
System ataku gotowy do użycia.
Czekamy na rozkazy.
Znakomicie. Załoga gotowość bojowa.
Farbros, formacja napastnika!
Start sekwencji dokującej! Farbros, połączenie!
Gotowe! Oto Farbros, napastnik!
To niemożliwe!
Teraz jego poziom mocy jest wyższy niż nasz.
Nie! On nie może wygrać! Bariera Walkirii!
Burza ciosu!
Cyklon Aquosa!
Wielki topór!
Żałosne ataki! Naprawdę tylko na to stać sześcioro starożytnych wojowników?
Wojownicy! Musimy połączyć siły!
Apollonirze!
Oddajemy ci
całą naszą moc!
Eksplozja nieskończoności! Teraz poczujesz potęgę naszych energii!
Uszkodzenia na poziomie E! Awaria głównego obwodu! Jednostka zniszczona w 70%! Aktywacja sekwencji naprawy! Jednostka zniszczona w 70%!
Supermoc aktywacja! Farbros XM!
Sekwencja naprawy rozpoczęta! Usuwanie uszkodzeń spowodowanych przez barierę Walkirii, cyklon Aquosa i wielki topór!
Czarodziej Grawitonu!
Maksymalna rewolucja!
Supermoc aktywacja! Wybuch cienia! Teraz już po was! Supermoc aktywacja! Błysk orychalku!
To może być nasz koniec.
Ale jeśli on nas pokona,
to przejmie energię naszych domen i użyje ich do zniszczenia Bakuganów.
Nie! Nie możemy się poddać! Rozumiecie?
Co jest? Wszyscy zniknęli!
Ale się najadłem.
Co się ze mną dzieje?
Jakoś dziwnie się czuję. Jakbym zaczął płonąć.
Mnie też to dopadło. Preyas, czujesz to?
Co? Ja? Nie czuję się dobrze.
Co się dzieje?
A?
Tigrera, ty też to czujesz?
Nie wiem, o czym mówisz.
To strasznie dziwne uczucie.
Co się dzieje? Drago!
Słuchajcie, coś się dzieje z Ingram.
O, Elfin!
Wilda!
Co to za miejsce?
Dan!
Drago!
Jestem tutaj!
Nie chcę nic mówić, ale to miejsce mnie przeraża.
Nas też.
A? Baron, Ace, skąd wyście się tu wzięli? Kto to w ogóle jest?
To sześciu starożytnych wojowników.
Drago, ty i twoi przyjaciele musicie nas wysłuchać.
Zostaliśmy pokonani przez króla Zenohelda.
Walczyliście z Zenoheldem?
Zenoheld chce nam odebrać energię sześciu domen.
Potrzebuje ich do zasilenia swojego systemu zniszczenia Bakuganów, urządzenia, które unicestwi Bakugany.
Aby temu zapobiec, właśnie wam powierzamy energię naszych domen.
Co się z nami dzieje? Takiego obrotu spraw się nie spodziewałem.
Tylko na nich spójrzcie! Zupełnie jakby ewoluowali!
Młodzi wojownicy, wy i wasze Bakugany jesteście naszą ostatnią nadzieją w walce z Zenoheldem.
Tylko wy możecie pokrzyżować jego plan zniszczenia Bakuganów. Powodzenia! Liczymy na was.
Dan! Marucho!
O rany! Strasznie dziwnie się czuję.
Wszyscy straciliście przytomność i padliście na podłogę.
Nie mam pojęcia, co o tym sądzić.
Czy to był sen?
To nie był żaden sen. Spójrzcie, jak się zmieniliśmy.
Drago ma rację. To nie był sen. Więc to nie plotki. Zenoheld naprawdę coś knuje. I to my musimy go powstrzymać!
Cześć, mówi Baron. Po namowach Ace'a postanowiłem wyprowadzić się od rodziców. Mam dużą rodzinę i nie mieściliśmy się w naszym domu. Wiem, moje rodzeństwo kiepsko to zniesie, ale przecież będziemy się non-stop widywać. Czy to był książę Hydron? Już ja się z nim policzę. Ale ostrożność przede wszystkim. Hydron potrafi zagrozić mojemu Nemusowi. W następnym odcinku czeka nas zemsta Weksosów. Będzie się działo! Nie chcę krakać, ale czarno to widzę. Bakugan, bitwa!
Podobał wam się program? Chcecie zagrać online z waszymi ulubionymi bohaterami? Wejdźcie na www.cartoonnetwork.pl.